Witam serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Karolina w środę ma 6 lekcji. Pierwsza lekcja rozpoczyna się o 8. Przerwy trwają po 10 minut, tylko czwarta przerwa jest dłuższa i trwa 15 minut. Lekcje trwają 45 minut. O której godzinie skończy lekcję w środę? Zapisz obliczenia i podaj odpowiedź. Więc tak. Wiemy, że lekcje rozpoczynają się o 8 i ile tych lekcji jest i ile tych przerw będzie. Proponuję to rozpisać, tak, czyli pierwsza lekcja 45 minut. Po pierwszej lekcji jest przerwa 10 minut, po drugiej druga lekcja, po drugiej znowu przerwa. Trzecia lekcja, po trzeciej przerwa. Czwarta lekcja i po czwartej przerwa będzie już 15-minutowa. Piąta lekcja, po piątej 10 minut i szósta lekcja. I teraz na co należy zwrócić uwagę, że po szóstej lekcji już przerwy nie liczymy. Czyli w zasadzie tych przerw jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć, a nie sześć. O jedną przerwę mniej. No ale teraz tak, proponuję, żeby policzyć, ile wszystkich minut spędzi w szkole, to znaczy od pierwszej lekcji do szóstej lekcji. Ile to jest minut, później zamienię to na godziny i do ósmej dodam właśnie to, co mi wyjdzie. No i zacznijmy. Ile jest wszystkich lekcji, które mają po 45 minut? 6, tak? Tutaj się nic nie zmienia. W przerwach można się pomylić. Natomiast wiemy, że lekcji jest 6, więc 45 razy 6, 5 razy 6, 30, 0, 3 dalej, 6 razy 4, 24 plus 3, 27, czyli 270 minut trwają same lekcje. Tak? A teraz przerwy 10-minutowe. Ile tych przerw 10-minutowych jest? Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli 10 razy 4 to jest oczywiście 40. Ale jeszcze jest przerwa 15-minutowa, o tym trzeba pamiętać. No i teraz dodam wszystkie te minuty do siebie, czyli lekcje trwają łącznie 270 minut. Przerwy 10-minutowe trwają 40 minut, ale jeszcze przerwa 15-minutowa. I to wszystko do siebie dodam. 5, 12, 1 dalej, 3. 325 minut jest to od pierwszej do szóstej lekcji. No ile to jest pełnych godzin, ile minut? 325 podzielić na 60, bo każda godzina ma 60 minut.
Więc w trójce nie mieści się liczba 60, w 32 nie, ale w 325 tak. 5. 5 razy 6 30, więc 5 razy 60 to będzie 300. Odejmuję 5, 2, czyli mamy tak, 5 całych godzin i reszty 25 minut. Czyli co? Ponieważ lekcje rozpoczęły się o godzinie 8, czyli za 5 godzin i 25 minut, która to będzie godzina? 8 dodać 5 to jest 13 i 25 minut, czyli 13:25. Już możemy podać odpowiedź. Karolina w środę skończy zajęcia o 13:25. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.